Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Arek, a to kolejny materiał z cyklu Call of Duty Modern Warfare trzy. Ech, Tak więc, dzisiaj chciałem wam pokazać jeden z trybów, jest to oczywiście taktyka drużynowa, ale jest to sztab, sztab pro. Jak tutaj wygląda to wszystko? Mamy tu cel. I trzeba go zdobyć właśnie takie teraz. Oczywiście ta gra je- była już wcześniej nagrana przeze mnie. Nie jest to na live'ie, ponieważ Fraps strasznie mi muli grę i bardzo ciężko mi się gra i nagrywa jednocześnie. Więc komentarz jest dodany właśnie teraz. Będzie mi trochę ciężko teraz komentować, ale zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że jakość filmiku będzie lepsza niż poprzednio. Spróbuję to jakoś przerenderować w innym programie. I zobaczymy, jak to będzie. Bo jak oglądałem wcześniejszy filmik, nie dało się tego oglądać, zupełnie się nie dało. Normalnie biło pikselami po oczach. No, tak więc yy, obejrzmy mój kolejny gameplay właśnie ze sztabu. Trochę teraz pokomentuję, bo już trochę się nagadałem teraz. No już coś tam przebiegł. Dziękujemy. Mnie co dziwiło w tej mapie, że... Znaczy w mapie, w graczach, że nie posądzili mnie o haksy. Albo m- może, nie pamiętam, chyba tam jeden. Mnie to bardzo zdziwiło. No ale są jednak racjonalni ludzie jeszcze na tym. Chociaż mm, wiem, że w tej grze strasznie dużo jest haksów i strasznie to uprzykrza grę. Szczególnie właśnie na podstawowej liście gier, czyli deathmatch, likwidacja potwierdzona i tak dalej, i tak dalej. To, co gra, tam widzę haksa, więc powiedziałem sobie, że nigdy więcej tam nie zagram. Nie ma to dla mnie sensu, wolę grać na zaawansowanej y, liście gier, taktykę drużynową. Mniej ludzi to po pierwsze, lepiej się gra, lepiej się to wszystko ogarnia, wszystko. No i jest oczywiście mniej haksów. Dużo mniej haksów.
Dobra, teraz staram się zdobyć cel. Niestety sam siebie oszołomiłem. Czasem to bywa, to jest strasznie denerwujące, jak źle rzucisz flashbanga i sam siebie oślepiasz. I wróg właśnie korzysta z tego. Bum, granacik poleciał. No i szybko musimy zniszczyć sztab, bo oni zdobywają punkty. Właśnie, jak zdobędziemy sztab, na przykład moja drużyna, to chyba będzie teraz kolejny, jak zdobędziemy.
U A V online.
Jest yy, po zdobyciu nie ma właśnie respienia się członków. Jak zginiesz, to jesteś tylko na swoich, dopóki wszystkich nie wybiją. Oczywiście wróg się respi w tym, w tym wypadku cały czas i dopóki nie zniszczy ci sztabu, albo dopóki nie zginą wszyscy z drużyny twojej. Po tym wszystkim, jak już zginie albo nie zginie, albo zniszczą, oczywiście następny sztab się pojawia. Jest on online dopiero za trzydzieści sekund po pojawieniu, bodajże trzydzieści sekund. I kto pierwszy, ten lepszy. Oczywiście pasek ładuje się jak na dominacji. Im więcej ludzi przy sztabie, tym więcej, tym szybciej pasek się ładuje i jest szybciej nasz. Właśnie to jest w tej mapie najgorsze miejsce. Ciężko zbić kolesia, który tam siedzi za tymi ladami. Ale udało nam się teraz go zbić. Widzicie, trzech ludzi było już przy tym, już czwarty dochodził.
Stealth airstrike waiting.
I szybko się zniszczył i mniej punktów poszło, bo za każde, nie wiem, tam co sekundę czy tam co parę sekund dostaje się dziesięć punktów do... No tutaj do zwycięzcy, czy tam do porażki. I im szybciej się zniszczy sztab, tym mniej punktów zdobędzie przeciwna drużyna. Im my dłużej będziemy bronić nasz sztab, tym więcej punktów my zdobędziemy. Oczywiście tutaj punkty naliczane są bardzo powoli, co, co pozwala na dłuższą rozgrywkę.
Capture the objective.
Właśnie teraz zdobywam tutaj sztab. A i niestety tutaj mi wyszło ich paru i
Stealth airstrike waiting.
strasznie tutaj w niektórych właśnie takich miejscach ciężkich, jak właśnie tam za ladą, jest strasznie ciężko tutaj zdobyć sztab i jednocześnie go bronić. Tutaj mi się chyba teraz uda. Właśnie. Bo akurat strzelam teraz U M P czterdzieści, czterdzieści pięć, czterdzieści.
E M P ready to go.
Oczywiście z biodra strzelam, mam pewne celowanie. Jest to dla mnie wygodniejsze, bo wolę bardziej szybszą rozgrzewkę i na średni, krótki dystans niż karabinami szturmowymi na dłuższy dystans.
Headquarters secured.
I teraz właśnie bronimy sztabu. Oczywiście moi się teraz nie respią. Jestem sam. Niestety już wszyscy padli i sam zostałem. Tutaj muszę bronić. Oni, przeciwnicy oczywiście się respią, ja niestety się nie zrespię, jak padnę.
No i zaraz właśnie padłem i teraz jest, zostaje oczekiwanie na zniszczenie sztabu.
Deployment.
No, kolejny sztab jest za trzydzieści sekund.
Headquarters located.
No tutaj ładnie nam z tamtego sztabu szybko nie uciekli i można tutaj podejść sobie, zamiast od razu lecieć na cel i trochę pofragować. Właśnie, co, co z tego, że mam perk z biodra, ale czasem mu trzeba przymierzyć, bo jednak jak jest na większej odległości, to ciężko trafić z tego biodra. Też jest to S M G.
Headquarters secured.
No właśnie. No i tutaj zostałem strasznie oszołomiony, nawet nie mogłem myszki skręcić w prawo. I teraz jestem aktualnie widzem. Popadłem. No i teraz oczekiwanie na zniszczenie sztabu.
Destroyed the headquarters.
No, czyli tak ta gra mniej więcej wygląda. Ten tryb znaczy, nie gra. No i co, co tu więcej gadać? No, pozostaje wam tylko oglądanie mojej gry. Oczywiście jeszcze wspomnę, że gram aktualnie na, nie na szturmie, tylko na wsparciu. No tutaj E M P, bombowce, no właśnie bombowiec stealth. I oczywiście radar. Ewentualnie uszkodliwienie radaru, co mi tam się podoba. No dobra, to tyle. Dziękuję za wysłuchanie mnie. I życzę dalszego miłego oglądania. Tak więc dziękuję i proszę oglądać dalej.
U A V online. Headquarters secured. E M P ready for launch. U A V online. Friendly E M P. Their electronics are offline.
No dobra, żartowałem, nie zostawię was tutaj tak samych. Właśnie po mojej lepszej akcji, która była właśnie przed paru sekundy w tym meczu, postanowiłem jeszcze, że jednak pokomentuję chwilę.
Bo jednak sobie tak pomyślałem, że oglądanie takie po prostu jest bezsensowne. Trochę popiernicze bez sensu. Bo nie mam takiej dobrej dykcji, że tak powiem. Więc cóż, lecimy dalej. Mamy trzysta trzydzieści do sześćdziesięciu. Kolejny cel się pojawił nam na ekranie. Ale jeszcze tutaj posprzątamy to, co zostało. No, chyba już wszyscy lecą do celu.
Package on the way.
Mój wynik na pewno był uzależniony od tego, z kim się gra i jaką drużynę się ma, bo to jest bardzo ważne.
Headquarters online. Capture the objective.
Bo sam bym na pewno niczego nie zdziałał oprócz mojej drużyny. No właśnie tutaj mamy teraz P G M, czy jak to się tam nazywa, nie wiem. Właśnie teraz mamy tutaj przykład granatnika, który jest moim zdaniem taki słaby i taki bezsensowny, że normalnie szkoda gadać. To jest bezpośrednie trafienie, bardzo ciężko trafić, a jak trafisz obok, to nie zabija go i tak. Dla mnie jest bezsens mieć tego granatnika doczepionego do broni. Lepiej już sobie wziąć jakiś celownik albo nie wiem, cokolwiek innego, tylko nie to. Pewnie sobie teraz myślicie, że walę akimbo, bo nowo i w ogóle, nie? No ale jak nie ma się padlinożercy, to ciężko mieć ammo w, ty-, w tych broniach. Ma się sześćdziesiąt do ładowania i tam parę w magazynku. Trzeba jakoś wyżyć, a on, niektórzy mają bronie takie w ogóle niedopasowane do mojej stylu gry. Więc akimbo to tylko w ostateczności używam, albo jak wchodzę w jakiś ciasny korytarzyk, ale to i tak też rzadko, bo wolę tym, tym U M P napieprzać. Tutaj asysty. W tym meczu bardzo dobrze mi poszło. Chyba, nie wiem, z trzy cztery razy użyłem tego E M P na nich. No i tutaj <laughs> chciałem z noża spróbować kolesia, ale <laughs> nie wyszło mi to. I sam siebie pokarałem.
U A V online.
Co mieczem wojuje, od miecza ginie, niestety to przysłowie się tu sprawdziło. Tutaj istotne bardzo w tej grze jest patrzenie na mapę. Pokazuję pozycję przeciwników. Niektórzy gracze nie rozumieją, że ja się popatrzę na mapę i wiem, gdzie kampią, a potem zdziwko skąd wiedzieli, że ja tam jestem, nie? I to jest strasznie irytujące tłumaczenie takim ludziom, że się używa mapy, ma się B S P włączone.
U A V online.
Tak więc zwycięstwo. Prima meczu cztery tysiące sześćset czterdzieści cztery. Tutaj last kill mojego kolegi.
No i mamy pięćdziesiąt jeden do dziewiętnastu. Dobry wynik moim zdaniem. Dziękuję wam za oglądanie i życzę miłego dnia.